Aż sobie chyba zobaczę tutorial, jak wygląda. Ej, ciekawe, czy dostanę Blood Pointsy za przejście tutorialu. No, to ja wam najlepiej będzie, jak usiądziemy na Discordzie i ja wam udostępnię ekran i zrobimy to razem, nie? Tylko nie wiem, to raczej jutro już, nie? O kurwa, wygrałem. O tak, testy umiejętności, to to, czego się muszę nauczyć. Kurwa, jaki zlagowany ten skillcheck. Trawdesa. 2-2 KH, co? Kurwa, kręć szybciej tego gena. A. No tak. A gram, jakbym miał 200. O kurwa. Ej, ale ten tutorial jest nawet inny. Co ja mam zrobić? Haha, frajer. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Haha. <laughs> Ukrywanie się, o tak. Tu, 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 tu. Jebać to, nie będę się ukrywał przed nikim. Jesteś tu, frajerze? Ej, gdzie szafki? Jeb do szafki. Ups. <laughs> O kurwa, AD, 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 AD.
A, nie może trafić na haka. Nie, kurwa, nie, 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 ale o ty chuju. Dobra, 4%. Streamer Slack. Siema, Prowler. No, chyba nie tym razem. O kurwa, Meg przyszła mnie uratować. No, to jest to DBD stare. Robię tutorial. Nie, dzisiaj nie, bo dzisiaj nie ogarniemy tego. Peyton Kruszym i Nariko też chcą zagrać, to byśmy jutro, nie wiem. Jutro się jakoś ustawili na Discordzie, żebym wam pokazał, jak to pobrać. Bo to się nie pobiera z tej stronki, co to 1.0.0, tylko przez Steama. Ej, bot nie działa. No jebać tego Stream Elementsa. Siema, Simba. Dobra, gdzie ten frajer? O nie, powiesił Meg. Weźcie, podeślijcie mu linka do Discorda. Siemanko, Wilcza. Dziękuję za linka. Ej, ale... Ups. <laughs> Ten tutorial jest dużo dłuższy niż ten, co teraz jest.
A tem dzięki bardzo za suba dla Prowler 234. 113 sub. Dziękuję bardzo. Wow. O, muszę sobie zaraz monsterka otworzyć. Dobra, gdzie jest klapa? Hop. I dostałem Blood Pointsy. No nieźle, to robimy jeszcze tutorial killera. Ale masz przejebany mek. Chodź tu, kurwa. Dobra, ja wam pokażę, jak się gra killerem, nie? Łapiesz kogoś, wieszasz go na haku. Teraz się rozglądasz, czy nikogo nie ma w okolicy. Stoisz przed hakiem i czekasz, aż umrze. Jakby się wierciła albo coś, to jeszcze ją bijesz wtedy. Tak grają profesjonaliści. Siema, Marcinek. A nie tym razem, szmato. No zdziwko. Tak, tak, uciekaj do haka. Uuu. Teraz warto stanąć nad surwem i pokiwać mu głową. Tu nawet nie ma takich informacji. Nie podają takich informacji, bo każdy to wie, nie? Siemanko, Rado, cześć. No i znowu, stoisz przed surwem i go bijesz, dopóki nie umrze. Widzicie tego cwaniaka? Patrz, kurwa, gena robi. Ty szmato. Złapana.
Teraz idziemy tutaj. To z Headona mi zaraz zajebę. <laughs> Daj im uciec. <laughs> Friendly killer tutorial. <laughs> Teraz tak. Stajesz przed hakiem, gdzie wisi tutaj jedna. Rzucasz Dwighta na ziemię. Drugiego rzucasz na ziemię. Czekaj, nie tak, nie tak, nie tak. O tak. Żeby patrzył, jak ona zdycha, nie? Możesz ją jeszcze trochę w tym czasie pookładać maczetą. Za to są zawsze dodatkowe punkty. O tak, Dwight, podoba ci się? Tak się gra. Tak trzeba robić. <laughs> Mek mi ucieknie. I mori temu, co leży pod hakiem? Tak. Pokazy pod hakiem. Ej, gdzie jest Mek? Kurwa, za gruby jestem. Wszystko, co piszę czatem, będzie widać na streamie, bo mam przechwytywanie monitora, jakby co. O, umarła, dobra. O nie. No dobra, to idziemy do drugiego haka. Dobra, aj, to mogłem zapytać tego, gdzie jest jego koleżanka. No weźcie, ja tu profesjonalny poradnik robię. I złapana. Jak teraz taka cwaniara chciała sobie uciec, nie? To trzeba ją rzucić na ziemię, stać nad nią, kiwać głową i czekać, aż się wykrwawi. I wtedy jest zwycięstwo. Każda gra wygrana. O tak. No ale nie będziemy marnować czasu. No kurwa, weźcie, przestańcie, serio. No dobra. No i co? Zrobiliśmy wszystko chyba, nie?
No i teraz sobie mogę punkty powydawać. Ej kurwa, gdzie moje blood pointsy? Chuje.